I tak, Wednesday, musisz nacisnąć jeden przycisk. No dalej, wybieraj. Świetny wybór. Zaraz spadnie na ciebie wiadro robaków. Ha, to takie obrzydliwe. Łap. Robaki i ziemia. Naprawdę próbujesz mnie tym przestraszyć? Enid, dlaczego się ze mnie śmiejesz? Dobrze, przedstawię ci moich sąsiadów robaczki. Fuj, zabieraj je! Co za ohyda! Ups, nacisnęłam przycisk i jeszcze jeden. Tylko nie robaki. Dobra wiadomość, to nie będą robaki, to będą pyszne płatki. Wow, słodkie kółeczka! Uwielbiam je! Muszę nabrać jak najwięcej do miski i ich spróbować. Ale nacisnęłaś dwa guziki, więc masz trochę mleka. Mleko! Nie mam nic przeciwko, ale teraz jestem cała mokra. Chociaż to w sumie żaden problem. Mleko jest takie dobre, a z płatkami jest jeszcze lepsze. Mniam, mniam, ale dobre. Rozumiem, że teraz moja kolej. Dobrze, wybieram ten czarny przycisk. I co mnie teraz czeka? Skorpiony, robaki? Co? Nie, to mój najgorszy sen. Różowa Nutella. Obrzydliwe. Takie coś może się spodobać tylko Enid. Nie zapomnę ci tego, dyrektorko. Ojej, teraz chyba pora, żebym ja nacisnęła przycisk. Różowa Nutella wygląda świetnie, więc też chcę coś takiego. Chcę Nutellę! Enid, słyszę cię. Nie wolno bawić się przyciskami. Zaraz zobaczysz, czym to się może skończyć. Trzymaj, dużo czarnej pasty. Ma węgiel i jest bardzo miętowa. To obrzydliwe! Świetnie. A teraz musimy cię porządnie wyszorować. Szorujemy tu i tu. W ogóle nie lubię takich zabaw. Zniszczyłaś mi fryzurę. Wednesday, czas nacisnąć przycisk. Pospiesz się i wybierz ten, który najbardziej ci się podoba. Doskonały wybór. Czekają na ciebie czarne pióra. Uwielbiasz czarny kolor, prawda? Czarny kolor jest super, ale przypominam teraz czarną kurę. Okropne. Tak, właśnie chciałam to powiedzieć. Przypominasz czarną kurę. Dobra, teraz ja naciskam przycisk. Niech będzie ten. Tak, i co tam? Wow, moje ulubione tęczowe skittlesy. Ale pyszne. Nieźle, ale ich dużo. Jestem zachwycona. Skittlesy, ochyda.
Enid, przegrałaś. Naciskaj przycisk. Doskonały wybór. Mam już dla ciebie górę popitów. O matko, jest ich za dużo. Ojej. Aj. Nieźle. Enid znokautowały popity. Co z tobą? Och, przeżyła. To straszna wiadomość. Dobrze, teraz moja kolej na wybranie przycisku. Chcę nacisnąć ten. I co mnie czeka tym razem? Niemożliwe. To moje ulubione żelkowe oczy i zielony szlam z orgu. To są prawdziwe, potwornie pyszne smakołyki. W końcu mogę się najeść. Wspaniałe. Uuu, ochyda! Następna przycisk naciska Enid. Enid, witaj. Teraz twoja kolej na naciśnięcie przycisku. No dalej, śmiało. Nie bój się, nie ugryzie cię. Dobry wybór. To tęczowe pianki. Już do ciebie lecą. Co? Pianki! Wow, są takie ładne i miękkie. I przede wszystkim są przepyszne. Wednesday, czekam, aż naciśniesz przycisk. Dobrze, wybieram ten. Genialny wybór. Czekają na ciebie dwa ogniste tabasco. Łap. Tabasco to mój ulubiony sos. Jego ostrość przypomina mi diabła w piekle. Widzę, że jesteś zadowolona. Mam teraz supermoce. Ten sos jest tak ostry, że aż płonę. Wow, to świetna okazja. Mogę sobie upiec pianki. Wednesday, pomóż mi. Nie dziękuj. Super, to jest pyszne. Wednesday, palisz się. Musimy to natychmiast ugasić. Wednesday, nie martw się, uratuję cię. I po co to pani zrobiła? Na szczęście żadne dziecko się nie spaliło. Dziewczynki, szybciej naciskajcie przycisk, jeśli chcecie się wydostać. Wednesday, no już. Dobra, dobra, wybieram ten. Świetnie, nacisnęłaś mój ulubiony przycisk. Teraz będziemy robić tort według mojego własnego przepisu. Najpierw wsypujemy mąkę. Świetnie. Lecimy dalej. Następnie muszę wlać trochę mleka, żeby ciasto było puszyste i pyszne. Wednesday, jak ci się podoba? Kiedy ten koszmar się skończy? Jeszcze troszkę. Wbijamy jajka i gotowe. Teraz porządne mieszanie. Hej, co z mikserem? Jestem człowiekiem, a nie miską ciasta. Chciała mnie pani wymieszać trzepaczkami.
Wybacz, masz rację. A teraz czas na dekorację. Do tego potrzebuję trochę bitej śmietany. Jest przepyszna. Wednesday, musisz spróbować, jest naprawdę pyszna. A na wierzch jak najbardziej pasuje kolorowa posypka. To jakiś koszmar. Ta kolorowa posypka przyprawi mnie o tik nerwowy. Wednesday, pachniesz jak pyszne ciasto. A teraz przechodzimy do Enid. Enid, naciśnij przycisk. Świetny wybór. Tobie wypadła musztarda. Uważaj, żeby nie wpadła ci do oczu. O nie! Co za koszmar! Nienawidzę musztardy! Jest taka niedobra! Nie martw się, już się skończyła. Ojej, a co to? Wow, znalazłam klucz! Ale mam szczęście! W końcu mogę się wydostać! Wednesday, znalazłam klucz! No dalej wychodź! Wielkie dzięki, Enid. Marzyłam, żeby się stąd wydostać. Gratulacje, zaliczyłyście wszystkie kary i możecie iść do domu. Do zobaczenia, do widzenia. Wednesday, biegniemy, szybko! Oj, dzieci, dzieci. Mogę ja pierwsza? Pewnie. Tak, zobaczmy. Wow, kto to? Wow, masz magiczną wróżkę. Tak, nieźle. Dobra, otworzę później, bo odleci. Britney, teraz ty. Dobra. Wow, mam domek z piernika. Jest taki piękny. Spójrzcie na to. Jest cały zrobiony z piernika i z moich ulubionych cukierków. Aha, aż chcę się go spróbować. Tak w ogóle to moje. Ała, boli. Wielkie dzięki. Co za aromat. Ten domek z piernika jest taki pyszny. Jane, a ty co dostałaś? Otwieraj sejf. Zobaczmy. Na pewno jest tam coś smacznego. Co? Karma dla kotów? Ale jaja.
Oh, man!
To nie jest śmieszne. Nie mogę uwierzyć, że to robię.
Hey, you!
Ale masz niezłą minę. Dalej, dalej, jedz wszystko do końca. Nie wolno tak się śmiać z przyjaciółki. Dam jej nauczkę. O wow, nieźle.
Demonalis Fortress.
Zaraz, co się dzieje? Niemożliwe. I przewracamy. O nie, tylko nie to. Wróżko, powinnaś być po mojej stronie. Nie śmiejcie się ze mnie. Chodź tu do mnie. Chodź tu, do ciebie mówię. Zaraz cię złapię. Oj, o matko. Biedna wróżka. Julie cię przestraszyła. Nie martw się, nie zrobię ci krzywdy. O tak.
Leć, do zobaczenia. Papa. Ja się tak nie bawię.
Hey!
Ene, du, Erike, Fake. Wygrałam. A to znaczy, że pierwsza otwieram sejf.
What?
Ciekawe, co tam jest. Tadam! Wow, coś pięknego! Mam wspaniałe kanapki. Są takie apetyczne. Jakie pyszne. Britney, mogę spróbować? Nie, nie ma mowy. Ale jesteś. No dobra, zobaczmy, co jest u mnie. O nie, tylko nie to. Mam śmierdzącą rybę. O chyda. Jeszcze jeden wdech i zwymiotuję. Dobra, wstrzymam oddech i zjem ją jak najszybciej. O matko, co za koszmar. To takie obrzydliwe jedzenie. Nie mam szczęścia. Nie to co Britney. A nie mogę. Julie, a ja mam takie pyszności. A ty się nie wymądrzaj. O, mam genialny pomysł. Hej, Britney. Co? Patrz, co tam jest. Gdzie? Chcesz zobaczyć numer z rybą? Pewnie. Włożę ją do kanapki Britney. Wyobrażam sobie jej minę, gdy to odkryję. Julie, nic tam nie ma. Pewnie mi się zdawało. Dobra, wracam do jedzenia swojej pysznej kanapki. Co za... Ochyda! Fuj! O tak, żart się udał! Ale śmiesznie! To bardzo śmiesznie! To następny. Teraz ja. Tak. Wow, mam małego Jodę. Zawsze o takim marzyłam. Jest taki słodki. O matko, co się dzieje? Ta kanapka jest pyszna. O nie, co to takiego? Co za koszmar! Chyba już po wszystkim. Zdecydowanie. O, dziewczyny, patrzcie, mam pomysł. Ej, Joda, co myślisz o rybce? Tak, udało się. Usmażył ją. Bardzo dziękuję. Teraz ryba jest o wiele bardziej apetyczna niż wcześniej. Jaka dobra. O nie, Julie, uważaj! A co? Ojej, nieźle. Zniszczyłaś go.
Tak, Britney zaczyna. Ura! Zobaczmy, co jest ukryte w tym sejfie. Wow, mam pizzę pepperoni. Co za zapach! Już chcę jej spróbować. O tak, my też. Hej, tak w ogóle to moja pizza. Ja też chcę spróbować. Wyzywam cię na pojedynek. Nie pokonasz mnie. I jeszcze zobaczymy. O nie, mój widelec. Poddaj się, przegrałaś. Ale ja nie zamierzam jeść pizzy widelcem. Mam lepszy pomysł. O wiele wygodniej i przyjemniej jest robić to rękami. Ale to jest pyszne. A ser jak się ciągnie. Fajnie. Jane, no dalej, otwieraj. O nie, tylko nie to. Tam jest śmierdzący ser pleśniowy. Tak, śmierdzi okropnie. Aha, a smakuje jeszcze gorzej. O matko, to jakiś koszmar. Tego się po prostu nie da zjeść. Poddaję się. Julie, teraz ty. Dobra, zobaczmy. Wow, co to za złowieszczy eliksir w moim sejfie? Dziwne. Muszę spróbować. Tak. Pachnie dziwnie. No dobra. A to nie niebezpieczne. Jesteś taka odważna. Skończyłam. To dziwne, jeszcze nic nie czuję. Czy to na pewno działa? Ojej, co się dzieje? Dziewczyny, ratujcie, ja się kurczę! Julie, wszystko w porządku? O nie, zamieniła się w mysz! A według mnie jest całkiem słodka. Okropieństwo! Nie obrażaj się, Britney. Wiem, co ci się spodoba. Wszystkie myszy bardzo lubią ser. Częstuj się, kochanie. I co, smakuje ci? Tak? Co za świetny pomysł. Teraz nie muszę jeść sera. Szkoda tylko, że wciąż jestem głodna. O, właśnie. Hej, Britney. Chcesz podtrzymać myszkę? O, strasznie, strasznie boję się myszy. O matko. Ha, pizza jest teraz moja. Brawo, Julie, byłaś bardzo pomocna. To jest pyszne. Jestem absolutnie zachwycona. A teraz mogę ja zacząć. Dziękuję. Tak, zobaczmy. Wow, mam lody malinowe. Super, ale mam szczęście. Muszę natychmiast spróbować.
Są przepyszne. No tak, ale masz szczęście. Mam nadzieję, że u mnie też będzie coś smacznego. Zobaczmy. Co? Ostra papryczka, serio? O matko, boję się to jeść. Biedactwo, nie martw się, dasz radę, wierzę w ciebie. Zgadza się, dam radę. Ojojoj, trzeba to zrobić jak najszybciej. Dziewczyny, całe gardło mnie pali. Jedzenie tych papryczek jest nie do zniesienia. Ale zrobiłam to. O nie, chyba dopiero się zaczyna. Pomocy! Co za koszmar! O nie, wydaje mi się, że moje lody całkiem się roztopiły od tych płomieni. Ech, szkoda. Ale mam nadzieję, że to uratuje Julie. Och, moja twarz. Jestem cała w lodach, ale to nic. Najważniejsze, że jestem uratowana. Bardzo dziękuję, Jane. Ale bez przytulanek. Lepiej weź chusteczkę. Tak, teraz kolej Britney. Tak, ciekawe, co dostanę tym razem. Ojej, to portal wciąga nas z powrotem. Dziewczyny, gdzie jesteście? A! O, nieźle, wróciłyście. Tak, to mój sejf, zabieram go. Miłego dnia, pa. Hej, czekaj, gdzie ty idziesz? Wracaj. Dziewczyny, mam dla was niespodziankę. To gitara elektryczna i mikrofon. Jeśli chcecie wygrać tę nagrodę, musicie narysować najlepszego pancake'a w kształcie tych przedmiotów. Mój na bank będzie najlepszy. O rany, mikrofon wygląda świetnie. Ja też się staram. Patrzcie, jak świetnie mi idzie. Co za piękny instrument. Muszę go zdobyć za wszelką cenę. Kontur jest już gotowy. Lecimy dalej. Moje nutki są prawie gotowe. Wszystko wygląda tak pięknie i kolorowo. O, Wednesday, co robisz? Przewracam na drugą stronę. Podoba ci się? Tak, bardzo ładnie. To teraz ja. Dziewczyny, czas minął. Pokażcie swoje prace. Zobaczmy. O, wow, są naprawdę piękne. Wiecie co? Postanowiłam, że dam Enid mikrofon, a Wednesday gitarę. Możecie je sobie wziąć. Wow, teraz mam mikrofon i mogę śpiewać bez końca. Juhu! A ja mogę sobie pograć na gitarze. Enid, załóżmy zespół. O, chcesz wystąpić? Uwaga, wszyscy gotowi.
O tak, bardzo się cieszymy, że możemy wystąpić. Jesteśmy najlepszym zespołem na świecie. A oto nasz koncert. Drodzy uczniowie, proszę o uwagę. Musicie narysować ten popit. Do dzieła. Zdecydowanie muszę go mieć. Już nawet wiem, jak go narysuję. Potrzebuję trochę kolorowego ciasta i skittlesów. Najpierw narysujemy kontur w kolorze fioletowym, a dalej rysujemy czerwonym. Wow, to jest takie proste.
Yahoo!
A teraz skittlesy. O, mam świetny pomysł. Patrzcie. Świetnie. Wednesday, a co ty tam masz? Jestem zajęta. Muszę znaleźć zaklęcie, które narysuje dla mnie super popita. Znalazłam.
Alex Portrait.
No to do dzieła. Nienawidzę dotykać tubek z kolorowym ciastem. Wow, niesamowite. Trzeba jeszcze tylko wypełnić wszystko kolorem. To wygląda całkiem nieźle. O rany, ta zabawa tak wciąga. Dziewczyny, pokażcie swoje dzieła. Enid? Ojej, twój pancake wyglądał o wiele lepiej, zanim go odwróciłaś. Och, spodziewałam się więcej. Niestety, to nie jest dobra praca. Wednesday? Zobaczmy. Wow, to jest takie piękne. Popit zdecydowanie trafia do ciebie. Dobra, fajnie. Rączko, o co chodzi? No dobra, możesz się pobawić. Czy ja też mogę? O rany, ale jesteś skąpa.
What?
Wednesday, ta spinka naprawdę ci pasuje, ale zajmijmy się teraz... A! To pająk! Jest taki straszny i ogromny! Zaczynajcie! O Boże!
Come on!
Muszę koniecznie wygrać tego słodziaka. Potrzebuję ciasta. Rysujemy kontur pająka. To jest strasznie ładne. Na bank wygram.
Oh no!
Nigdy nie miałam domowego pająka. I mam tu coś specjalnego. To mój specjalny składnik. Coś wspaniałego. O rany! Też muszę robić swojego pancake'a. Ale ja narysuję słodkiego pająka. Patrzcie na to, jest taki uroczy. Detale, kolorowanie.
Wspaniale! Wednesday, jak ci się podoba? O nie. Mój pająk jest zniszczony. Co za koszmar. Uwaga, czas minął. Zobaczmy. Wednesday, to jest okropne. Enid, narysowałaś coś. Pospiesz się i pokaż. Wow, to wygląda naprawdę pięknie. Fuj, <laughs> to dla ciebie. Ale co ja mam z nim zrobić? Jest taki straszny. Mogłabym nazwać cię Richard. Ua! Świetnie, więc to ja dostanę pająka. Nazwę cię Karl. To imię lepiej do ciebie pasuje. O, co jest w tym sejfie? Dziewczyny, nie wiem, co tu jest, ale zwycięzca to dostanie. Czas start. Uwielbiam żółty. Doskonale. Narysujmy teraz kontur sejfu. To takie proste. I znak zapytania? Dlaczego muszę używać tych kolorów? Nie mogę na nie patrzeć dłużej niż 3 sekundy. Będę musiała użyć mojego ciasta. Mojego świetnego, czarnego ciasta. Mam też trochę szarego. Też wygląda bardzo dobrze. Dodamy trochę jasnego. Czekaj, ja też prawie skończyłam. Patrz, jak pięknie mi wyszło. Stop, wasz czas minął. Wednesday, pokaż swojego pancake'a. Ojej, jest taki szary i ciemny. Mój sejf nie jest taki ciemny. No dobra, Enid, co wyszło u ciebie? Zobaczmy. Wow, to jest dokładnie mój sejf. Jesteś zwycięzcą. Trzymaj. Wow, ale fajny sejf. Zobaczmy, co jest w środku. O rany, eliksir. Ciekawe. Nigdy wcześniej nie piłam eliksiru. Wednesday, myślisz, że jest dobry? No dobra, próbuję. O, wow, co się dzieje? Wow, ta mikstura tworzy moje klony. Chcę mieć dużo klonów. Będę miała tylu fajnych przyjaciół, takich jak ja. To moje marzenie. Jest mnie tak dużo. Gdzie moja trumna? Zamierzam się pochować. O nie. Enid spada z sufitu. To straszne. To jest jakiś koszmar. O nie. Coś okropnego. To jest miś. Jest taki słodki. Dziewczynki, czas start. Wednesday, Wednesday, widziałaś to? Jest taki fajny. Muszę go mieć. To ja go wygram. Miś będzie mój.
Muszę tylko dodać kilka szczegółów. Wow!
Nice.
Co Enid widzi w tej zabawce? O, mam pomysł. Już wiem, co zrobię. Będę miała misia, ale w moim stylu. Będzie o wiele lepszy, wyjątkowy i ładniejszy. Tylko spójrzcie na tego misia szkieleta. Wspaniały. Muszę wystraszyć Enid. Enid, możemy porozmawiać? O co chodzi? A, ale straszny misiek! Ups, chyba zemdlała. Dziewczyny, czas minął. Pokazujcie swoje prace. O rany, Wednesday. Nie o to chodziło. Już jestem. Zaraz wszystko pokażę. Sekundkę. Muszę go tylko odwrócić. Podoba się pani? Zaraz go złapię. Oj, nie złapałam. Oto i on. Jesteś taki słodki. Mam dla ciebie plasterek. Przykleję go na wszelki wypadek. Ona naprawdę lubi tego okropnego misia. Dziewczynki, dziewczynki, jesteście gotowe? Wymyśliłam nową nagrodę. To minionek. Jest zrobiony z klocków Lego i czas już leci. Wygląda całkiem nieźle. Bierzmy się do roboty. Potrzebuję tubki czarnego ciasta. Rączko, jak śmiesz mi odmawiać? Tak lepiej. Zaraz skończę. Nie martw się. Wspaniale.
Okay.
Teraz trzeba to pokolorować. Niebieski kombinezon, okulary, oczy i żółta buźka. Enid, jak ci idzie? Świetnie mi idzie. Muszę jeszcze tylko pomalować wszystko kolorowym ciastem. Bierzemy niebieskie, następnie żółte. Wow, spójrzcie na mojego minionka. Jest taki piękny. Faktycznie jest bardzo ładny. Rączko. Pora na mój sprytny plan. Podkręć kuchenkę Enid. To będzie zabawne. Chcę zobaczyć wasze prace. Wednesday? Wow, jakie to kreatywne. Podoba mi się. Enid, przewróć to.
What?
Jest jakiś problem? Co się stało? O, twój pancake, gdzie on się podział? Nie mogę dać ci za to nagrody. Nie ma mowy. Wednesday wygrywa. Trzymaj swoją nagrodę. Ale to ciężkie. Serio? Nie!
Skończyłyście, dziewczyny? Mam dla was nową nagrodę. Pistolet puszczający bańki. Robi miliony pięknych baniek mydlanych. Spójrzcie na to. Dobra, dziewczynki. Pora, żebyście stworzyły prawdziwe arcydzieła. Do dzieła. Czas start. Od czego mam zacząć? Zdecydowanie zrobię to lepiej. Wezmę trochę czarnego ciasta i narysuję kontur pistoletu. Świetnie. A teraz pokoloruję. Mam nadzieję, że nauczycielka doceni moje starania. Idzie mi naprawdę świetnie. A teraz moja kolej. Zrobię uroczy bańkowy pistolet. Już sobie wyobrażam, jak będę się nim bawić. To będzie super zabawa. Ups, tak, trochę się rozmarzyłam i rozlałam ciasto na kuchenkę. Chwileczkę, mam pomysł. To będą bańki. Potrzebujemy jeszcze pistoletu. Rysujemy kontur, a następnie wypełniamy go kolorowym ciastem. Ale super! I przewracamy. Dziewczyny, ręce do góry. Pokazujcie swoje prace. Wednesday, przewróć to.
What?
Rączko, chcesz pomóc? No dobra. O nie! To wylądowało mi na twarzy. To wcale nie jest śmieszne. Wow, Enid, to jest naprawdę urocze. Zabieraj swoją nagrodę. Hurra! Mogę teraz puszczać masę baniek. Wow! O, Wednesday! Pomocy! Pomocy!